Momo! Yeah.
Mm, gdzie ja jestem? O, hej piesku. Co to jest za miejsce? O, tam są ludzie. Chyba ich nastraszę. O, gdzie Mikalo? Kto to jest? Napiszę hi. Haha. Lo, co to jest za miejscu, miejscówka? Hmm. Idę coś zobaczyć i ich nastraszyć. Ale będzie cudownie. <laughs> Hahaha. Okej, tam jest jakiś na horyzoncie. Może go nastraszymy. Może tak. Dobra. Zakradniemy się. Będzie dobrze. O nie. Okej. Uwaga, uwaga, uwaga. Uwaga. O, mamo! Mamo! Hi, it's me, Momo. Co tu mamy? <gasps> Uwaga. Mamo! <laughs> Mamo. Czekajcie, czekajcie. Tam mnie nie widzi, tam mnie nie widzi. Mamo! <laughs> Dobra. <laughs> Idziemy nastraszyć bardziej więcej ludzi. <laughs> Co to jest? Niebieski z grawitką. To chyba są jakieś parkury. My sobie poskaczemy. No w sumie byłoby fajnie poskakać. Dobra, to sobie poskaczemy. Okej. Co to? A, to jest magnes. O, teraz skaczę, ale fajnie skaczę teraz. Dobra. To możemy tak grać, ale fajny parkour. Dobra. Łapki, więc naprawdę jest cudo- cudownie. Hihi, chodźcie. Ha, ha. Wystraszyłam ją i po prostu zginęła, ale śmiesznie, haha. Dobra, skaczę sobie po tych niebieskich oreoskach, ale one są fajne, nie? Ja latam, popatrzcie, ja chodzę po tych, tych, po tych łapkach swoich, kurzych, dobra. Ale to jest fajny parkour, to trochę wolny, bo ta grawitacja jest bardzo wolna, no ale trudno. Ale fajnie, dobra, uhu, uhu, dobra. Tam są jacyś ludzie, hej, straszny, uwaga. I mama, o, o nie, weszłem w monitor. Czy weszłam w monitor, jejku. Mam pewnie mi mam miliard po prostu nieodebranych połączeń, bo mi się nie chce odbierać od ludzi po prostu. Czasem może se wejdę i się odbiorę, ale tak to mi się zbytnio nie chce. Jest tak uciążliwe, naprawdę. Nie dzwońcie do mnie, naprawdę, bo to nie ma sensu. Naprawdę nie ma sensu. Dobra, uhu, ale latam. Uhu, trochę potrenować. Nie, no nie spadłam. Dobra, wychodzę stąd, bo to jakieś po prostu dziwne jest, słabe. Czy są jakieś parkury dla mnie? O, jest Momo parkour. O, dziękuję ci, Dawid. Oj. Dobra, przejdziemy sobie twój parkour. Zobaczymy, co tu ma. Dobra, tu jest taki stary kolorowy. Co to jest? Tak się nie robi. O, czerny, najlepszy kolor. Aż tu muszę wejść. Ojejku. Ojejku. Gdzie mam przejść? Gdzie mam przejść? Które mam wejść? Nie wiem. Mam w to? No nie, nie trafiłam. No uwo- uwolnijcie mnie. Dobra, jeszcze raz to przejdę. Ale ten stary jest na minus. Jaki Mikalo? Ja Momo jestem. <laughs> Haha. Dobra, mamy teraz to. O! No co? My tutaj. O, tutaj! Dobra. Tu poza są nieprawidłowe. Dobra, teraz tutaj.
Hmm? O. Teraz tu. I tu. Dobra. O, lo, co za kolorowy klocek. Hmm, dobra, teraz tu skacujemy. Oj, dobra. Są ciemne oreo, o, ale piękne oreo, o, wow, ale ładne, ale ładne. Idziemy potem nastraszyć ludzi na czatach, bo na czatach najśmieszniej, naprawdę. Okej, dobra, to jakieś klocki dziwne, różowe. Takie fajne. Jak jedziemy ten parkour, idziemy nastraszyć troszeczkę ludzi na chatroomach. Ciekawe, czy się wystraszą. Będę ich straszyć, haha. Tak nienacka ich w ten wyskakiwać. Ciekawe, jak zareagują. A dobra, przejdziemy sobie ten parkour. Tutaj, oj. Wieku, to jest tak cie- ciemno, ale lubię cierń. Ale mało widać. O, tutaj dobrze widać. O, w końcu jakoś, jakaś jasność. Chociaż coś. O nie, nie, nie. A, ała, ała. Uważajcie. Piesku! Ale jesteś słodki jesteś, naprawdę. To jest mój piesek Momos. Momosek, więc dajcie łapkę w górę dla Momoska. Bardzo słodki. Niestety nie było czarnych piesków, więc mam takiego. No ale chyba nie jest też zły, nieprawdaż? On też lubi bardzo straszyć, więc no uważajcie lepiej. E, gdzie teraz? <gasps> A, chyba wiem. Nie, dobra, zginęłam, zginęłam. Więc chyba idziemy sobie na czaty trochę postraszyć ludzi. E, dobra, zapraszam do znajomych. Czekajcie, napiszemy mu. Hi, it's Momo, haha. Dobra, a my idziemy sobie na jakieś czat, czaty. Wybierz, bo jakie są fajne. Hmm, jakie, jakie radosne może. Rodzinki, tak, wszystko jest takie miłe, zaraz nie będzie, bo wkroczę ja. Wkroczę ja. Hej, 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 it's Momo. Hello. Dobra. E, czekajcie, czekajcie. Tam ktoś się nie rusza. Czekajcie, czekajcie. Nastraszę go. Dobra, dobra, patrzcie, uwaga. Trzy, dwa, jeden. Mama! Ha, ona śpi. To fajne. Dobra. O, tam jest jakiś piękny Seweryn. Okej, dobra. Zgadniemy się. Okej. Mama! Ha, dobra. Jeszcze jakąś jedną osobkę sobie nastraszymy, dobra. Musimy gdzieś pójść dalej, bo tu są coś w sklepie jest. Uwaga. Nie, chyba nikogo nie ma. Ojejku! Chciała mnie nastraszyć. Ja ją zaraz nastraszę, ja jej da... Ja jej dam. Chodź, chodź, chodź. Różowa panna przez U otwarte. To na pewno coś wskazuje. Uwaga. Mama! Mama! Dobra. Okej, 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 okej. Niech ktoś tu przyjdzie, niech ktoś tu przyjdzie. Chodź tu, chodź tu, chodźcie tu. Chodź. Uwaga, trzy, dwa, jeden. E? E? I? Mama! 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 Mamo! Patrz, i tak wyglądam. Haha, strasznie. Mama! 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 Mama!
<laughs> Dobra, znikam z tego czatu! Haha. Wyszłam z tego czatu, więc jest super. Ale śmiesznie było. <laughs> Ale się dali nabrać. Ojej, jaki, jaki mi szkoda. O, znajdź miłość, o, znajdziemy miłość, znajdziemy. <laughs> Znajdziemy miłość. Okej, dobra. Teraz szybka akcja. Tu podejdź, uwaga. Chodź, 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 chodź. O, uwaga. Mama! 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 Dobra. Uwaga, uwaga, uwaga. Wystraszę ich, wystraszę ją. Chodź tu, chodź tu. Mama! Mama! Ha, ha, ha. Hi. Aj, mamo. Jestem mamo. Haha. Ale śmiesznie. I co na to nie? Jestem królową. Ha, ha. Macie mi służyć, służący. Mamo! Marek Kruszwil? Nie! Idź mi z mojego tronu! Idź mi z mojego tronu! Wynocha! Wynocha stąd! Wynocha stąd! Myślisz, co możesz? Na moim tronie? Idź stąd! Cię dorwę! Dorwę cię jeszcze. Dorwę, dopadnę. Dobra. Wy, idź z mojego tronu! Idź! Idź z mojego tronu! Powiedziałam. Powiedziałam. Nie jesteś. Nie jesteś królem. Jesteś biedakiem. Ja mogę zaraz cię dopaść. Hihihihi. Dobra, to jaka jest osoba. Super Bella dwanaście, uwaga. Uwaga. Trzy, dwa, jeden. Mamo! Ha! Jezu, ale ja kocham straszyć ludzi. <laughs> Ale to jest cudowne. Okej. To jest jakiś polski mi dziesięć. Chodź, chodź, chodź tu, chodź tu. Dopadnę cię, dobra, cicho, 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 cicho. Uwaga. Trzy, dwa, jeden. Mama! Ha! Dobra. Okej, okej, okej. Uwaga, uwaga, uwaga. Nie. Wesz, no nie! Musiała uciec, bo się tak wam nie bała. Chodźcie, chodźcie do mnie, chodźcie, zwabię was, chodźcie. Tu ja, momo, chodźcie tu. Nie! Jejku, dobra, już jestem, bo coś tu się stało dziwnego. Chodźcie tu. O, uwaga, trzy, dwa, jeden, mama! Haha. Dobra. Ja już chyba muszę iść, bo po prostu... Dobra, zobaczymy, ile się... Nie wiem, co robić już ten na Blockstarplanet. Taka nuda tu jest. Może pójdziemy sobie na jakąś bitwę. Hmm. Ojejku, jak będzie cudownie. <laughs> Ale będzie super. A. <laughs> Dobra, nie zabijecie mnie nigdy, nie zabijecie. <laughs> Chodźcie, uwaga. Momo, momo, momo. Chodź tu, zabijecie. <laughs> Ała, nie, ała, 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 nie, nie zabijesz mnie, nie zabijesz, nie zabijesz, nie, nie zabijesz, nie, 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 nie!